Ludzi z Ludziska, Stawrosim4, witam w ósmej kolejce naszej ligi hokea. E, iceishot.com.pl, którą możecie widzieć na logo zdjęcia. Aś ty kurna cwaniak. O Jezu, Nikola, tam nie ma mojego. Jest, ale wiech. Olej Miazga w połączenie. Coś tak kroi się ostro. I nie ma bramki, ajajaj, pierwszy raz gram z tym przeciwnikiem, ajajaj, spierałem to. czy znaczy, ja nie czegoś co tak grać, nie mam, niestety to chyba, niestety u przeciwnika, lekko dobra. Lecimy z koksem. Trzeba to wygrać i tyle, no. Ale z ale pięknie to zagrał. A, no, no, no weź ten. No. Mój krążek. Kara Aj i oooo Kara, I na No! Aj, będzie niestety, dobra. Nie udało się nic z tego ugrać. U, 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 ugrać. U, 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 dobra, zdecha. Mamy powerplayer. playa. Kurna. Dobra. Kara powinna być. Przeszwano mnie w kijem w czoło. Ajść. ale dostałem mega. A ja nie złapał tego nikt tego krążka. No. Dobra, 40 sekund przewagi jeszcze. To ja to zostawiam. A szkoda, że nie szczelił. Bo chyba, chyba ktoś nie doczytał zasad, że nie atakujemy w osłabieniu, ale dobra. Aż obok. Za co kara? Boarding, aha, dobra, spoko Kurna, źle, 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 źle. broni, dobra. Pięknie, dobra. Dobra. Ale pięknie. A, pięknie wybicie. Puszczamy. Pięknie, poprze i, i załatwiamy sobie to. Oj! No! Przetrwaliśmy. Pięknie. Aj, kurna! Nie złapał tego krążka, teraz musimy. Jezu. Jakie Master Lager Kurna mój zawodnik, z... Źle, no nie, no teraz to będzie spalony i jest spalony. Szkoda, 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 szkoda. No ale cóż, grać trzeba, dobrze. Dobra, będzie kara. Źle zrobiłem, ale dobra. Kolejna kara ze slashing. Interferencja. Dwie minuty. Trzeba strzelić. Kurde, no? Kurde. Dobra, dawaj owca. Dawaj owieczki. Aaaa! Ale zbaboliłem to. Glencross. No. Nie, chowaj się. No jeszcze lek, No nie wierzę. A, ah, pięknie go zerżnął. Niklas! Niklas I! Aj, piłka pod bramkarzem! I piłka pod bramkarzem! E, piłka, krążek pod bramkarzem! Stawros, co ty gadasz? Krążek pod bramkarzem! Oczywiście, że krążek! Ale ściągnął to pięknie! Dobra, mamy. O Jezu. O, i złapał w rękawice. O Jezu. Dobrze, Joe. Hold be, broni. Bieroni dobrze, jest dobrze. Nie, dostaję w dupę, bo jest 0-0 Nie marć kobieta, bo 0 jest No No to nie bój się, czarnogórska podszypa palanka, Taka też jest dobra to... Ajja Gleba Co? co? Aj! Skroił tam pięknie. Przytul go. Kurde. Gdzie ten wyjeżdż... Dobra. A i zgubił. Miazg jest to połączenie. Nie, yeah, owca! Jest 1-0! Owieczki z takiego kąta wcisnął, że aż miło Normalnie aż miło jak to wpadło Owca, Backstrom asysta Jak kąt to wcisnął, to nie wiem Zaskoczył bramkarza Kurna, aż, Dajcie ujęcie z tyłu albo coś O, dobra będzie widać Schylił się i nad nim I...

Kur... najszybko odrobił traty, no niedobrze, ale to bubble jest, bubble z mojej strony masakryczny. No niestety, to jeszcze mój zawodnik go przyblokował. Prędkość połączenia też zabija. Oj, niedobrze. dobrze. No weź ten krążek, Ty ciućmoku. Kurwa, jeszcze karę złapałem. No nie, nie wierzę. paul is tripping Calgary's power play gets another chance to operate right. hasn't been affected right. yet off the face off he ties his man up and goes so to his team it's cleared back and this forces a ah, long pass ahead pooh moves up along the boards and he pitches it back in the flames have a manpower advantage still and begin from their own end moves it to the shadow of the boards Ooooo! Robisz mi. No. no. Jest Giordano Cimera. No. no. Dobra, tak, tak, tak to ja też się mogę być o. Stać sobie, dobra, nie ma sensu nawet. W końcu coś się ruszył Dobrze, dobrze, bo ja uwielbiam po prostu jak się chowa Stoi tak i nic, zero reakcji, ale dobra Uwielbiam takie, takie granie Bitka to bitka, a nie zabawa Chowanego Jordano Fighting. Dobra, jest. Gramy w osłabieniu. 1-1. Jordana, szkoda, to szkoda że tak się postawię. Yeah. Tą bramkę jakby trochę dłużej. <słuch> dobrze, bardzo dobrze. Dawa, jedziesz, jedziesz, jedziesz. Idę ring. Idę ring.

A, już miało iść podanie Już miało iść tam podanie, piękne ja, Ale zdupczyłem Myślałem, że uda mi się to zrobić Ja... Ja jego nie wierzę cały czas ta sama akcja, no nie wierzę, miasto ja... jakieś zróżnicowanie byłoby fajne, ale granie cały czas zobaczcie. Nie, tu nie będzie widać tego. Jest tako, zja zjazd zjazd pra z prawej na wysokość bramkarza i podanie do tyłu, no nie w Przepatrzcie się teraz na tą akcję. BUUUUUUU! Shake, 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 shake the room. BUUUUU! BUUUUU! O, o, i jest, i jest i on. Była, była i ona, że się tak wyrażę. Aś... Icing? Jest i Icing, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, jest i Icing, jest szansa na atak. <coughs> Może coś się uda? Point to point to... Aj! Wow, a Prawie. Niklas Backland. Back oh O Jezus, Maria, a <laughs> here Washington's killed off list still perfect good job with the stick propelled to picked up between the blue line by Ols chip to Ovechkin No, ale ściągnął to. Kurde. Krzyż, jaka to jest. No i wzdłuż. No nie wierzę. Czy, czy on coś innego potrafi? Nie, no każdy gra jak umie. No ja nie powiem, no nie, no ale ciągle ta sama akcja jest. Dla mnie lepiej, ja się wiem, jak przynajmniej powstrzymać ją. <laughs> Przynajmniej tak mi się wydaje. Raz się udało. Póki co cały czas się bronimy. Jest. Aś. Dawaj. Niklas. O, oh, jezu! Jedź do niego. No, dobra. Jeźdź znowu po raz drugi! Pod parkanami tym razem. Pięknie wyjechaliśmy trzech na jednego. Piękne uderzenie. Ależ bombeczka poszła. Johansson i druga asysta Backstroma. Pięknie! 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 Aaaa! W stylu owie. Owie, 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 wie, owie wie jak to robi. Mamy 2-1 teraz, tylko nie zdupczyć tego za szybko i utrzymać najlepiej by było do końca tej tercji, no nie? Bo wtedy mamy... Kara! Kara za podcienkę mojego zawodnika. Musiałem chwilę zastanowić jak to się nazywa. Miałem lekkie problemy techniczne, ale dobra, lecimy. może, może coś wpadnie. Jest! Trzecia! Michael Green! Woohoo! Power play goal! Ale poszła bomba aż miło. I powiem, że to e, mała nauka od LL, czyli podanie do tyłu, lekkie przesunięcie się w prawo bądź w lewo, w zależności w którą stronę jedziemy i bomba. I mamy 3-1. Woohoo! Jest dobrze. Just under 5 minutes have passed, third period. Washington's advantage Washington in this goal. game has just been enhanced It's a pair of goals. Mike near the blue line by to Niskanen. Scooped Ward and by number 20 scooped Four. up by the goal. 4 gets in. Looks over his options here. Ah! Yes. Locks on that. Jetty grass. Oj, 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 wychodzi kontra, wychodzi kontra. Nie ma! Dobrze ustawienie naszego grajka. Pięknie! nie dobrze. Jeszcze zdążył ją podbić. Ale nie na długo. I kolejna kara. Kolejny, kolejna podcinka. Mamy 9,20 do końca. Jeszcze raz wykorzystać. Niekoniecznie w ten sam sposób. Ale jeszcze raz wykorzystać. Zobaczymy. O, widzicie. A. Owca! Nie ma hatryka. Brawo. No nie, co on zrobił? Dobra. go. Jest owieczkin. O Jezu, nie ten przycisk. Kompletnie nieudany przycisk. Dobra. A, źle! Nie w tą stronę. No dawaj, bramkarz to Johansson Źle Grabbed along by Schmid Power play time dwindling Ale źle No Nie zmieniło mi się w ogóle na innego grajka Dobra Na jedna, jedna wykorzystana jest, dobrze Pointed to backlift Got it on his stick in the slot Roni Jest owca! Joe Ward! Puch! Kupił go! Ale kupił go, ale niestety wjechał przed krążkiem do tercji przeciwnika, tak więc spalony. No Jezu, jakie połączy.

Źle, źle, źle. Teraz zejście tu, Dobra. No. dawaj, lecisz! Aj! Chciałem po krótkim. No! Nie ma klączka w ramce. Nie świeci się lampka. Bum, siakalaka O Jezu, odbiło się od łyżwy Pięknie, Holtby To już jest szansa Dobra, jest objechany Jest objazd Po lewym, nie dało rady Kurna, tam Niklas jeszcze wcielił się Olzner, A, Niklas, kurna, stracił PUU! Pięknie! Broni Holby po raz kolejny. I to już jest. No nie, jedziesz, jedziesz, Joel. Uderzenie jeszcze w ostatnich sekundach. Nic tego nie było. Dzięki za meczyk. Moja mała sugestia postaraj się grać jakieś inne akcje. Ale to już wszystko zależy od Ciebie. Ja wygrywam 3-1, jest dobrze!